No a flamingów to tutaj, zobaczycie flamingi jak świnia niebo chyba. Dwutysiącletnia, to jest stara, na 2000 lat ma. 37 euro zapłaciłem za karpia 1,60 kg. I chodzili właśnie po tych ogrodach, widocznie jest tam jakieś miejsce, gdzie można sobie stanąć i zrobić zdjęcie całemu
Amfiteatrowi, kochanie.
o właśnie, temu miejscu. No i witamy w kolejnym vlogu. Jesteśmy dzisiaj w miasteczku Cartagena, w którym odbyła się jakaś wojna i o tym wam Magda opowie, jak wejdziemy na jakiś stary amfiteatr. Będzie tak fajnie, wiecie, taka atmosfera będzie wojenna, więc będzie można opowiedzieć więcej o tym miasteczku. Także idziemy zwiedzać, bo nie wiemy, gdzie jesteśmy. Dopiero zaparkowaliśmy przy porcie. Słuchajcie, jest parking tutaj, nawet nie wiemy, czy tani, ale to były najbliższy. Słuchajcie, aż trochę głupio tak sobie chodzić tutaj, bo ja bym chętnie zdjął bluzę. Jest 19 stopni, przynajmniej przed chwilą tyle nam pokazywało auto, jak wjeżdżaliśmy tutaj. To jest tutaj. Tamten stary budynek to jest ten, więc tam musimy jakoś wejść.
Okej. Dobra, no to szukamy wejścia, tak?
Magda mówi, że tu drugi taki pan siedzi i tam nikogo nie ma, bo siedzi bez głowy. A. O. <laughs> No jak na to, że tam nikogo nie ma, to dość żywy jest ten pan. Już na samym wejściu widać, że to jest chyba większe miasteczko niż Alicante, ale też ma swoje lotnisko, bo jak jechaliśmy po drodze, było widać, że lotnisko Cartagena były znaki, samoloty jakieś startowały. Co prawda nie powiem, żeby za dużo, ale coś tam na pewno się działo. Nie wiemy, którędy się wchodzi na ten stary amfiteatr jakiś. Bilet jest łączony tutaj tego muzeum, w którym właśnie weszliśmy, czyli ten budynek taki, który wygląda jak nie stąd, z całym właśnie tym teatrem, to się teatr nazywa. O, tutaj akurat widać go, jak on wygląda. Tak to wygląda, ma 2000 lat i zaraz tam Magda wam o nim powie więcej. I ten bilet kosztuje 6 funtów, przepraszam, 6 euro od osoby. No oczywiście dzieci, takie jak Natalka, wchodzą gratis. Także tutaj można sobie pochodzić po tym budynku, trochę zobaczyć, co tutaj jest. A dalej właśnie się wchodzi na cały ten amfiteatr, żeby było troszkę więcej do zwiedzania niż samo jedno. Tutaj już, zobaczcie, widać jakieś kawałki jego.
Od razu po wyjściu z tego tunelu staje się właśnie na takim podwyższeniu jakby. I wygląda to dość ciekawie, bo tutaj jest tak jakby reszta ulic, z których normalnie sobie można popatrzeć na to, co się tutaj dzieje. I słychać zresztą tam jakieś przewodnicy, jak coś opowiadają. A my jesteśmy na platformie.
Połączenie współczesności z starożytnością. Słuchajcie, za nami ten amfiteatr rzymski ma 2000 lat. I nie wiem, czy to odkąd mi się dziecko urodziło, po prostu takie rzeczy mnie dotykają jakoś tak osobiście, wiedząc, że te kamienie za nami mają 2000 lat. Jest to dla mnie coś niesamowitego zupełnie. Tym bardziej, że to mi się wydawało, nie wiem dlaczego, że ten amfiteatr będzie z widokiem na morze, a on jest z widokiem na po prostu mieszkania. Tutaj dookoła mieszkają sobie zwykli mieszkańcy. 2023 się kończy. Oni sobie patrzą na takie właśnie mury z 2000, datowane na 2000 lat. Coś niesamowitego zupełnie. To miejsce jest niesamowite, ponieważ zostało nie tak dawno temu odkryte tak naprawdę. Było w takiej części Kartaginy, która była nieużywana, niezamieszkana i przy jakichś tam wykopkach nagle odkryto, słuchajcie, całkowicie wspaniale zachowany amfiteatr, który właśnie mamy tutaj okazję obejrzeć. Niesamowite miejsce.
Po amfiteatrze jak się chodzi, to trzeba uważać, bo jest mało schodów takich jak tutaj. Głównie są schody betonowe i mało oznaczone, także nie ma jakiejś takiej mapy, żeby przejść po nim z jednego punktu, jak my wiecie, taką ścieżką, jak często się zdarza, że są strzałki, żeby wszystko zobaczyć. Tutaj się po prostu idzie jak każdy chce i też można wejść z wózkiem, przejść przez całe muzeum. Natomiast tutaj już wózek musieliśmy zostawić dokładnie tam. I tam stoi nasz wózek, bo tutaj no nie da się po kamieniach chodzić, a teren jest, wydawałoby się, że ten sam amfiteatr nie jest taki zbyt duży, ale jednak jeszcze widzę dużo pomieszczeń dookoła, gdzie będziemy właśnie szli zobaczyć. Więc wózek tam sobie zostawcie, weźcie wszystko ze sobą i chodźcie pochodzić.
Cartagena, czyli to miasto, w którym się obecnie znajdujemy, jest bardzo historyczne i też strategicznie położone. Odbyła się tutaj bitwa o Nową Kartaginę, słuchajcie, bitwa w 2009 roku przed naszą erą, gdzie zderzyły się wojska rzymskie, Republiki Rzymskiej z mieszkańcami Kartaginy. I słuchajcie, wojska rzymskie miały 25 tysięcy piechoty, a mieszkańców Kartaginy było 1000. Jeszcze dodatkowo było 2000 ludzi, którzy bronili miasta. Także możecie sobie wyobrazić, że to się skończyło jedną wielką rzeźnią. Rzymianie podbili Kartaginę, sprzedali wszystkich mieszkańców Kartaginy w niewolę, nałożyli jakieś olbrzymie podatki na to miasto, które mieli płacić jeszcze przez wiele, wiele lat. I w wyniku zwycięstwa Rzymianie umocnili swoją pozycję jako mocarstwa na całym tym wybrzeżu Morza Śródziemnego. Także siedzimy, słuchajcie, na betonie <laughs> akurat, ale gdybym usiadła na innych, bardziej <laughs> historycznej ławce, to bym siedziała na kamieniach, które mają 2000 lat i które pamiętają właśnie to starcie. Coś niesamowitego.
Te kolumny, no widać, że one naprawdę mogą mieć 2000 lat, ale ściana koło nich, zobaczcie, ta taka równiutka, no to nie wiem, no to tak chyba nie do końca, chyba naciągane, że to jest taka dwutysięczoletnia, to jest stara dla 2000 lat ma. Dobra, słuchajcie, wchodzimy na scenę główną całego amfiteatru. Jeśli to wideo, wiecie jak sobie robią tacy sławni youtuberzy, jeśli to wideo będzie miało 100 tysięcy lajków, to stanę tu i zaśpiewam o Sole Mio. Tak? Okej. Nawet jak będzie miało 100 tysięcy lajków, to wam powiem, że przylecę tu jeszcze raz i wtedy zaśpiewam, bo już my dawno będziemy w Anglii, jak będzie to publikowane. Ale obiecuję, 100 tysięcy lajków. Możecie zobaczyć, co 2000 lat temu ktoś, kto był tutaj na scenie, widział, nie? Przed sobą. Taki mieli widok. Ciekawe, czy tu siedziała jakaś orkiestra przed tym, czy nie. O, gwiazda biegnie. Ej, gwiazdeczko!
Natalka też mówi, że coś zaśpiewa, także 100 tysięcy lajków. Najlepsze jest to, że słuchajcie, nad nami widzimy tam jakieś ogrody i na razie nie wiemy, czy to jest część tego muzeum, czy nie. Wygląda, jakby to było całkowicie ogrody jakieś ogólnodostępne z innej strony i ludzie tam stoją i sobie zdjęcia robią amfiteatrowi, a nie zapłacili nic za wstęp. Także to może być taki tip of the day. A tutaj widać budynek, który od tej strony, od wewnątrz ma już tylko usztywnienia, a od zewnątrz wygląda, jakby był jeszcze całkowicie ładny stary budynek, nie? Właśnie rozmawialiśmy z panem ochroniarzem i tak, są ogrody na górze, które już nie są częścią muzeum.
Częścią muzeum.
Więc tak jak ludzie robili sobie tam i chodzili właśnie po tych ogrodach, widocznie jest tam jakieś miejsce, gdzie można sobie stanąć i zrobić zdjęcie całemu
Amfiteatrowi, kochanie.
o właśnie, temu miejscu. <laughs>
Słuchajcie, i 6 funtów, 6 euro w kieszeni. Tak, no tak, no 6 od osoby, tak.
12, bo jest nas dwójka.
No.
No, ale powiem wam, nie, no fajnie tu pochodzić.
Pewnie, super.
Tylko że teraz wyjście jest na dole, a wózek jest na górze, więc musimy iść na powózek. Pan powiedział, że możemy wrócić przez muzeum. Jak się wychodzi z zamku, zobaczcie, wychodzi się tą stroną. No i tak trochę do niczego, bo nie jest się już na głównej ulicy, jest się całkowicie z tyłu. I tak jak na przykład my znowu z wózkiem musimy iść gdzieś dookoła, po jakichś zwykłych uliczkach, które już nie są takie fajne jak te stare. Bo przy starych są tylko schody niestety. No ale za to zobaczcie obok mnie, jaki mural jest duży. Po prostu tak jakby przedłużenie jeszcze całego tego zamczyska. Po wyjściu większość z tych budynków to jest tutaj po prostu stara ulica i to są tylko fasady. Zobaczcie, ten budynek też ma same szyny za sobą. Tamten, co widzieliśmy wcześniej, to jest ten tutaj taki czerwonawy. To jest sama fasada. Tam w tej uliczce też widziałem, jakiś jest jeden rozebrany. Tutaj następny, więc to taka trochę rudera jest ta ulica. No. Ale coś jest w tych wszystkich miastach, w tych wszystkich krajach, że mówię, ja jakoś nie bardzo lubię duże miasta, bo one wszystkie wyglądają podobnie, nie? Wiecie, w dużym mieście jest dużo uliczek, w których jest w większości syf, poza takimi, które są bardziej takie bogate, no i tam jest więcej sklepów, nie? No i jak jest jeszcze stare miasto, no to wiadomo, jest ładne stare miasto z większością knajp. Dokładnie to samo na całym świecie. Niektóre są ładniejsze, niektóre mniej, na niektórych jest więcej ludzi, na niektórych mniej. Ale można je wszystkie wrzucić do jednego wora. Magda odeszła kawałek, więc muszę Wam o tym powiedzieć. Tak właśnie sprawdzała, co tu jest jeszcze do zwiedzenia ciekawego i powiedziała, że jest jakieś niebieskie domki, wyglądają przepięknie i to jest Sidi Bou Said. Tak się nazywa wioska, czy miejsce. I jest takie miejsce, że można sobie przejść stąd po prostu z Kartageny gdzieś na piechotę. Więc ja to wbiłem grzecznie w Google Maps i się okazało, że jest takie miejsce koło Kartageny, tylko że nie tej, tylko tunezyjskiej. I to jest w Tunezji. I w ogóle trzeba tam lecieć samolotem stąd. Więc nie idziemy zwiedzać niebieskich domków.
Przyszliśmy już do portu, nie wiem, czy słyszycie za mną, jeszcze muzyka na żywo jest. To jest tutaj ten taki market, który byliśmy już wcześniej. Wcześniej jeszcze nic nie działało, dopiero się rozkładali, a teraz już jest. Także przejdziemy się całym tym deptakiem tutaj przy morzu. Może znajdziemy jakąś knajpkę, żeby się napić jakiejś coli albo czegoś. Zobaczymy, co tu jest, pooglądamy sobie statki i chyba mała nam może uśnie w tym czasie. Jeden z najdziwniejszych deptaków, jakie w życiu żeśmy widzieli, bo idziemy po całym, a tu nie ma normalnie knajpy żadnej. <laughs> Burger King był, tak.
Burger King tylko był właściwie, a tak poza tym to tylko ławeczki.
No i nawet nie wygląda na to, że po prostu czasami jest tak, że jest poza sezonem i są zamknięte. Po prostu nie ma nic, tu nie ma budynków. Dziwnie. Zazwyczaj jest pełno właśnie, knajpa na knajpie jest na takiej eskapadzie, na takim, znaczy na takim deptaku jest knajpa na knajpie, a tutaj nie ma nic. A więc powiem Wam, że plan na resztę dnia jest taki, że idziemy tutaj na kawkę jakąś. Mamy nadzieję, że mała nie zaśnie do tego <laughs> czasu, bo później będziemy musieli czekać, aż się obudzi. I jedziemy do Torrevieja. Jak to się nazywa?
Tak, Torrevieja.
Torrevieja. Tam jest polski sklep, tam już pan dzwonił, że karp na nas czeka. Więc jedziemy odebrać karpia. I tam są jeszcze, wczoraj mi Mariusz mówił z Mensos on the Go, że tam są różowe stawy jakieś z flamingami, tylko że patrzyłem na mapę i te różowe to tak wyglądają bardziej jak błoto, a flaminga widziałem jednego na setce zdjęć.
Aha.
I podobno Mariusz mówił, że dwa razy tam próbował dojechać i ani razu mu się nie udało. Więc zobaczymy. Ja to wbiję gdzieś tam w nawigację, jak uda nam się dojechać, to będziemy tam, jak nie, to pojedziemy prosto do sklepu. A zaraz wam jeszcze puszczę muzyczkę, bo idziemy sobie usiąść tam, gdzie muzyczka na żywo.
Que tu camina el aire que tu pelo corta, que mi cuerpo palabra y el entendimiento, porque es la droga que vuelve mi cabeza loca. A veces me quedo dormido y en una cama más dura que una roca, soñando con no te has ido, soñando que aún me toca. Era una tarde tonta y caliente, sé que te quemo sur la frente. Era el verano del 97, yo me moría por verte, mi única idea era llevarte a cualquier parte. Yo ese día tocaba en el bar.
Okej, dwie wiadomości i dwie chyba niezbyt dobre. Znaczy jest trzecia, która jest dobra. Przyjechaliśmy do Terra Vivy. Terra czego?
Trawiechy. Przyjechaliśmy do Trawiechy. I zła wiadomość dla mnie jest taka, że właśnie skończył mi się internet w telefonie, czyli mi gdzieś oszukali, bo niedawno zmieniłem pakiet i miałem wcześniej nielimitowany fair usage, czyli takie, żeby nie używać więcej niż 25 giga. Taka polisa niby była i było spoko, a teraz jesteśmy tutaj trzeci dzień i już mi przyszło, że mam wykorzystane nie wiem ile, także coś niedobrze. A druga zła wiadomość jest taka, że jesteśmy nad Różowym Jeziorem i wcale nie jest różowe. Tak jak widziałem zresztą na zdjęciach, także ja nie wiem skąd to kto to pomyślał, że to jest różowe jezioro. Słuchajcie, no ściema na całego, ta woda to wygląda jak brudna po prostu jakaś. I to ma być wielkie różowe, ohoho, wielkie różowe jezioro. Wcale ono nie jest różowe, po prostu tu jest jakaś fabryka. Tam jest jakaś piaskarnia i to pewnie stamtąd jest taki kolor tego. No a flamingów to tutaj, zobaczycie flamingi jak świnia niebo chyba. Chyba że gdzieś rzeczywiście z drugiej strony, ale powiem wam, ten teren bardziej wygląda, jakby się chodziło po terenie budowlanym niż nad jakimś jeziorem. Także no co, no dla mnie to żadna atrakcja, powiem wam, nie polecam. Chyba że rzeczywiście przyjedziecie do polskiego sklepu po karpia, tak jak my, no to można tu podjechać, ale żeby tu specjalnie jechać, to absolutnie nie. Rozwiązała się zagadka internetu, bo 3 godziny temu dostałem SMS-a, że zostało mi 80%, a przed chwilą dostałem drugiego SMS-a, że już 100%. Ja mówię, przecież tylko jechałem, nie? Nawigacja z Google'a tak szybko nie ciągnie całego internetu. A się okazało, że moja kochana córeczka z tyłu miała podłączonego iPada i sobie oglądała bajeczki. I zamiast oglądać bajeczki, które były tam sobie nagrane, no to waliła przez internet na żywo. No i mi wywaliła cały internet. Także 2,50 dziennie teraz do końca wakacji.
Nie, słuchajcie, za granicą się wszędzie zorganizuje, bo kto jak nie my, prawda? Właśnie dojechaliśmy do polskiego sklepu. Jest ich tutaj bardzo duży wybór. Akurat przyjechaliśmy do sklepu, który się nazywa Amy. Podejrzewam, że to tylko jest utworzona nazwa z pierwszych imion pewnie właścicieli. I tego czeka tu na nas karp zamówiony. Ja przywiozłam grzybki suszone, które są od cioci z Wrocławia. To znaczy byliśmy we Wrocławiu, ciocia dała nam grzybki. Te grzybki przyleciały ze mną do Wielkiej Brytanii. Z Wielkiej Brytanii przyleciały ze mną tutaj do Alicante i będą w sam raz na zupkę grzybową i na kapustę z grzybami. A my ruszamy na podbój polskich półek w Hiszpanii. Zobaczymy, czym chata bogata. Słuchajcie, super sprawa, wypożyczalnia polskich książek w wejściu do sklepu.
Jest bardzo możliwe, że będziemy musieli jechać do jeszcze innego sklepu polskiego, bo tutaj powiem Wam, że wybór kiepściutki.
Powiem Wam, że nie chcę narzekać, no bo jednak mamy tego karpia i znaleźliśmy wszystko, większość, co chcieliśmy znaleźć z polskich produktów, ale w Hiszpanii polskie produkty są strasznie bardzo drogie. Po prostu no, ceny masakryczne. 37 funtów, czy 37 euro zapłaciłem za karpia 1,60 kg. Drogie święta. Słuchajcie, dojechaliśmy do domu, ale nie uwierzycie, no już nic nie nagrywaliśmy, bo się ciemno zrobiło i po drodze już nic nie było widać. To jest ogólnie problem z parkowaniem, a dzisiaj jest jeszcze większy niż normalnie. A dlaczego? No bo u nas pod domem, zobaczcie, zrobili sobie Mikołaja i czekają na świętego Mikołaja. Tam wszyscy sobie siedzą, dzieciaki sobie coś rysują tam na stole. Tutaj stoi taki fotel, czeka. No i tak dzisiaj będzie widocznie, nie wiem do której, ale może niedługo, no bo to dla dzieci. Ale przez to jeszcze ulica zamknięta, więc jeździliśmy chyba z 20 minut dookoła, w końcu pojechaliśmy na centrum handlowe. Tam podobno można zatrzymać się na całą noc za darmo, więc trudno. A słuchajcie, Magda już się porozbierała, więc kończę tego vloga sam. Także mam nadzieję, że Wam się podobało. Jak zwykle zostawcie lajka, komentarz i zasubskrybujcie nasz kanał, bo to pomaga. Do zobaczenia w następnym vlogu, w którym zobaczycie, co się będzie działo, bo sami jeszcze nie wiemy.